Cześć, ja jestem Miłosz, mam dziewiętnaście lat i moimi największymi pasjami są fotografia analogowa, e, filmowanie, podróżowanie oraz jazda na rowerze. Staram się zawsze łączyć moje pasje. Dwa lata temu pojechałem na Mazury rowerem z Poznania, żeby zaoszczędzić na pociągu.
Przyjechał!
Dałem radę.
Jest Miłosz jego rower.
Tak.
Tak.
Aha, tak, y, pokażę zdjęcie, jak obozowałem wczoraj.
Uuu.
No.
Ale fajne!
Za dziesięć złotych.
O Jezu, to dużo. dziesięć złotych!
Ale to jest taki oryginalny z lat osiemdziesiątych.
A pokaż go.
Tak.
O M G!
No.
No.
W zeszłym roku zacząłem pracę w Uber Eats, by zaoszczędzić na moją pierwszą samodzielną podróż. Yy, poleciałem wtedy do Malagi naprawdę za grosze. Ale pewnie zastanawiacie się, dlaczego akurat o tym wszystkim opowiadam. Podczas tych wypraw miałem w pokoju własną ciemnię fotograficzną, którą sam stworzyłem i urządziłem od podstaw. A gdy wracałem z podróży, mogłem wywołać tam zdjęcia oraz realizować własne projekty artystyczne. Teraz jestem w Londynie. Jak możecie zobaczyć, za mną jest London Eye. Tylko jedyny problem jest taki, robię oczywiście zdjęcia moim Zenitem, ale nie mam potem gdzie wywołać tych zdjęć, bo nie mam już mojej ciemni. Ale marzę sobie o stworzeniu ciemni z prawdziwego zdarzenia, w której mógłbym organizować warsztaty, zapraszać do niej ludzi, pokazywać magię fotografii analogowej. To, co jest tak naprawdę moją największą chyba pasją. No i bez was, bez waszej pomocy nie uda mi się to, bo jednak sporo to kosztuje. A chciałbym pokazywać ludziom, ile się trzeba było kiedyś nagłówkować, żeby stworzyć zdjęcie. Od początku do końca w ciemni. Eee, mówił z Londynu Miłosz. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że pomożecie mi w zrealizowaniu mojego marzenia o posiadaniu ciemni z prawdziwego zdarzenia, do której mógłbym was zaprosić. W świecie technik cyfrowych ciemnia dla wielu osób mogłaby się wydawać przeżytkiem. Nie dla mnie. Największą frajdą, jakiej mogłem doświadczyć, jest wykonywanie zdjęć zupełnie od podstaw. To, co jest na kliszy, jest autentyczne i prawdziwe, ponieważ obraz nie jest przetwarzany przez żaden przetwornik czy oprogramowanie. Kontrola, którą mogę mieć w procesie tworzenia, daje nieograniczone możliwości kreowania świata.
Teraz możecie zobaczyć, jak wyglądała moja poprzednia ciemnia. Była ona zrealizowana słabym nakładem pieniężnym i no, tak naprawdę z tego, co było pod ręką. Chciałbym jednak pójść o krok dalej. Nowa ciemnia będzie dla mnie nową możliwością pokazania siebie, tego co robię. Teraz nie mam dostępu do ciemni, więc jakby moja praca twórcza się trochę wstrzymała. Na razie planuję same projekty, ale chciałbym w końcu zacząć ich realizację. Liczę na Wasze wsparcie. Dzięki.